Jak pokonać przeszkodę, jak poruszać się na wózku inwalidzkim, czy też w jaki sposób prawidłowo przesiąść się z wózka na kanapę. Takie przydatne umiejętności mogą nabyć osoby niepełnosprawne, uczęszczając na zajęcia prowadzone przez Fundację Aktywnej Rehabilitacji. Udział w warsztatach jest bezpłatny. Skorzystać z niego mogą zarówno osoby, które na wózku jeżdżą od niedawna, ale również te, które chciałyby aktywnie spędzić czas, czy doszlifować zdobyte już umiejętności.
Tak po prostu podszkolić się, czy jak to powiedzieć, yy, doszlifować umiejętności, które nabyłem wcześniej.
Na spotkaniach główny nacisk położony jest na gry zespołowe, trening samoobsługi i technikę jazdy na wózku, bo choć miasta architektonicznie stają się coraz bardziej dostosowane do osób niepełnosprawnych, wciąż można spotkać przeszkody, których pokonanie może sprawić trudności.
Tak są drogi dostosowane, chodniki, że bardzo mało jest udogodnień. A tego, zaję- tego typu zajęcia pomagają w pokonywaniu tego typu przeszkód, na które się spotyka na co dzień.
Zajęcia prowadzone są przez wózkowiczów dla wózkowiczów, lecz nie mogłyby się one odbywać bez obecności wolontariuszy.
Bez osób chodzących by nie było akurat takiej organizacji, bo jeżeli osoba się przewróci, to oczywiście musi nam osoba chodząca nam tym pomóc. I tutaj, jeżeli będą też osoby chętne, wolontariusze, czyli kadra chodząca, to to serdecznie zapraszamy na, te, na takie zajęcia.
Pomoc osób sprawnych jest również nieoceniona w życiu codziennym.
Na tych zajęciach my wszystko pokazujemy, jak pomóc, jak wsiąść tej osobie z powrotem, jeżeli upadnie, wypadnie. Nie wiem, przecież jest dużo barier architektonicznych u nas w mieście. Tak więc dzięki takim zajęciom będziemy wiedzieli, jak możemy pomóc, jeżeli osoba nie jest w stanie pokonać jakiejś tam przeszkody.
Tego typu zajęcia usprawniające dla osób poruszających się na wózkach odbywać się będą co miesiąc w Zespole Szkół numer sześć imienia Macieja Rataja.